To twój prawnik czy kochanek. Chodźmy na górę. Musimy wyjaśnić wiele spraw. Trzeba coś wymyślić, żeby Paula i Esteban natychmiast się pobrali. Właśnie. Marcia jest niebezpieczna i musimy się z nią zmierzyć. Mam pomysł. Trzeba się jej pozbyć jak najszybciej. Nie mów, że chcesz ją wyeliminować. Nie żartu. Nie mam rąk splamionych krwią, ale ty o tym pomyślałaś. Mów, Emilio, to prostsze. Poznałam kierownika Urzędu Stanu Cywilnego, kiedy ustalałyśmy datę ślubu. Przekonasz go, żeby udzielił im ślubu w weekend? To zależy. Pieniądze nie grają roli. Obiecaj mu, ile trzeba. Zajmiemy się resztą. Czy Rebeka była matką Rafaela? Podobno kiedy zostawiłeś mnie w więzieniu, staliście się sobie bliscy. Oboje zostaliśmy zdradzeni. Wiele nas łączyło. Cierpiałem po twoje zdradzie. Zaufałem osobom, które na to nie zasłużyły. Nie udawaj uczciwego. Byłeś w związku z Rebeką, ale nigdy mi o tym nie powiedziałeś. Była twoją pierwszą miłością. Gdybym wiedział, że miłość sprawi mi tyle cierpienia, gdybym mógł cofnąć czas, nie chciałbym się zgubić tam, gdzie cię spotkałem. Ja też oddałabym wszystko, żeby cię nie poznać. Przeklinam dzień, w którym się z tobą związałem. Dla miłości stałam się częścią świata hipokryzji. Uwierzyłam w przysięgę. Obiecałeś, że będziesz ze mną na dobre i na złe. W chorobie i zdrowiu aż do śmierci. Pamiętasz? Przysięgałaś to samo. Złamała się słowo w objęciach Nikolasa. To ja jestem głupcem, który zakochał się w zabójczyni i dziwce. Przez lata w zamknięciu uodporniłam się na twoje obelgi, bo to, co myślisz, nie jest prawdą. W przeciwieństwie do ciebie mam czyste sumienie. Pamiętaj, że z każdą sekundą masz mniej czasu, żeby powiedzieć dzieciom prawdę. Już jestem. Wszystko w porządku? Tak. Omar wyjaśnił mi wszystkie punkty umowy. Doskonale, usiądź. Coś do picia? Kawy? Coś mocniejszego? Nie, dziękuję. Ja się napiję. Naleję ci. Dziękuję. Po połączeniu firmy moglibyśmy współpracować w Meksyku i w Stanach Zjednoczonych, jeśli firmy podzieliłyby się ryzykiem. Omar omówił korzyści z połączenia dwóch przedsiębiorstw. To dobrze, dziękuję. Jestem pod wrażeniem Omar. Szybko opanował tajniki biznesu. Uczyłem się od najlepszych. To inteligentny młodzieniec. Możemy podpisać umowę? Wolałbym ją przeczytać i omówić z doradcami. Dobrze. Mam propozycję. Mam nadzieję, że się zgodzisz. Słucham. Chciałem, żeby Omar został przedstawicielem firmy w Miami. Wspaniała propozycja. Cudownie będzie z nim pracować. Stworzymy skuteczny zespół. Zaręczam. Mam kolejne spotkanie. Przepraszam. Oczywiście. Odprowadzę Cię. Miło było Cię zobaczyć. Wzajemnie. Nie chcę być dyrektorem biura w Miami. Dlaczego nie? Będziesz miał szansę się wykazać. Czy twoim zamiarem jest oddzielenie mnie od Marisy Jones? Miałem to na uwadze, ale chcę też pomóc Ci w rozwoju kariery. Poszukaj innej kandydatury. Na razie nie chcę wyjeżdżać z kraju. To wspaniała szansa. Drugi raz się nie powtórzy. Nie zmarnuj jej. Nie jestem zainteresowany. Skoro nie chcesz zostawić w spokoju tej kobiety, podejmę pewne kroki. Dla twojego dobra. Gdzie byłeś, kiedy Gaspar na ciebie czekał? Od kiedy muszę ci się tłumaczyć, odkąd mnie okłamujesz? Pojechałeś do Marisy? Nie kłam, spytam Pojechałem do niej, dostarczyłem jej dokumenty. Mogłeś się wysłać. Gaspar czekał. Nadal jesteś zainteresowany Marisą. Dlatego chcesz mnie od niej odsunąć. Mylisz się. Nic do niej nie czuję. Więc przestań się z nią widywać. Chętnie, jeśli zrobisz to samo. Od tej pory nie będziemy o niej rozmawiać. Uszanuj swoje zaręczyny z Paulą. Nie zbliżaj się do Marisy pod byle pozorem. Nie jestem umówiona, ale muszę pilnie się widzieć no, z lekarzem. Spróbuję panią zapisać. Proszę się nie martwić o ciążę. Zostaniesz matką? Gratuluję. Neta, jest del mundo. Koniec świata, ty i mój ojciec się kłócicie, bo podoba mi się jego była. Była? Nazywa się Marisa Jones. Piękna w każdym calu. Od razu mnie oczarowała. Kilka razy się spotkaliśmy. Wiele nas łączy. W jej oczach widzę Nie wiem jak to wyjaśnić troskę. Kiedy jestem z nią, wszystko jest idealnie. Pierwszy raz słyszę, żebyś tak mówił. Skoro to była mojego ojca, to nie jest młoda. To dojrzała kobieta, ale wygląda młodo. Pewnie ojciec uważa, że jest dla ciebie za stara. To nie to. Chyba nadal mu się podoba. Naprawdę? Chce mnie od niej odsunąć. Musisz mi ją natychmiast przedstawić. Dobrze. Dlaczego mnie śledzisz? Czego chcesz? Obwinić mnie o śmierć Nikolasa? Twoim zdaniem, wszyscy jesteśmy winni. Lepiej się przyznaj. Nie przyszłam cię obwiniać. Więc nie miałaś powodu, żeby zabić Nikolasa. Oczywiście. Ale miałaś powód, żeby się mnie pozbyć. Nie przeszkadzała mi niewykształcona dziewczyna z małego miasta. Tolerowałam cię z szacunku dla Estebana. Nie miałam nic przeciwko tobie, do śmierci mojego dziecka. Nie wiedziałam, że tak bardzo przeżyjesz śmierć Nikolasa. Nie masz pojęcia, ile przez ciebie wycierpiałam. Zniszczyłaś moje największe marzenie moje życie. Chciałabym, żebyśmy się zaprzyjaźniły, a ty, żebyś nie straciła dziecka. Los dał ci drugą szansę. Nie. To inna szansa od tej, którą mi odebrałaś. Nawet nie wiesz, jak bardzo cię nienawidzę, jak bardzo tobą gardzę. Więcej się do mnie nie zbliżaj, bo jestem zdolna do wszystkiego. Zabiję cię własnymi rękami. Zdrowi. Ambasada Hiszpanii. Słucham? To ja. Oczywiście, już jadę. Dziękuję. Gotowe, mamo. Przyniosę ci sweterę. Dziękuję, synu. Dzień dobry. Mam dokumenty dla lokatora z pod czwórki. Nie ma go. Mogę je zostawić? Proszę podać nazwisko lokatora. Niech pan zostawi matkę w spokoju. Nie wyprowadzimy się. Mieszkamy tu od ponad 20 lat. Proszę się nie denerwować. Luis Dominguez. Spokojnie. Powiem właścicielowi mieszkania, że was nie było. Dziękuję bardzo. Mam wyniki badań Santiny. Co mu jest? Ma trzeci stopień raka. Są przerzuty. Nie możemy nic zrobić. Nie włożę tego. Wychodzę stąd. Podaj mi laskę. Dame, ¿qué? No, este. dame mi... No, ¿qué, qué, yo, es ¿qué, no sé. A ver, dame mi bastón A ver, dame el... Ay, niña. dame el bastón. Dame el bastón. Bueno, pues me voy así. Me voy así. ¿Qué? No, no, quítate. Quítate. Kobieta wygląda na zmartwioną. Przekażę jej informację, nic się nie stanie. Jakiś ty uparty, nie możesz bez zgody przełożonego. Chodźmy do niego. Dobrze. Dane kontaktowe w Meksyku, Santino González, zatrudnienie Lom Entertainment, to firma Estebana. Wersja polska, Kanal Plus. Tekst: Ewa Śmietanka. Czytał: Artur Bocianyński. Oglądaliście macochę.